Tej, chudy, Proforma dwa Remix dwa tysiące trzynaście. Sprawdzaj to. Ponoć skille, a nie wygląd czynią z człowieka rapera. W tej grze ważna jest proforma, proewolucja szczera. I dobieram rym pan z bitem. Zgrabna sprawa i rozgrzewam tym tańc z hitem. Za dnia składam, proszę, proformalnie o podpis na tej broszurce. Proszę o to ładnie, dawaj go, zanim się wkurwie. Zakładam probluzkę, ruszam w miasto, sprawa prosta. To proforma remix, za nami stoi cała Polska.